Przed nami kolejny meczyk, kolejne spotkanie, proszę Państwa. Mamy po prawej stronie Zylcu oraz Forte, jego przeciwnikami są Space oraz Milk Dealer. No i proszę Państwa, sprawa wygląda w sposób następujący. W małych punktach jest, w dużych punktach jest remis 2-2, w małych punktach w tym meczu jest 1-0 dla You'll Be Sorry. I co się teraz stanie, jak to wyjdzie? Kto wygra, kto przejdzie dalej w lidze Pro CPU, wszystko bardzo dużo zależy od tego meczu. Co oni teraz tutaj po prostu zagrają. Zerg Terran kontra Protoss Terran. My już wróciliśmy grzecznie i zaczynamy z tym powoli. Mam nadzieję, że wszyscy wrócą zaraz. Co tu mogą wykombinować? Wydaje mi się, że jakoś tak mi się wydaje, że tutaj Zerg i Terran są w lepszej sytuacji niż Protoss i Zerg, ale ja się na dwóch nie znam, więc będę to brał na zasadzie jakiejś większej zabawy i tyle po prostu. Nic więcej, nic mniej, po prostu dla zabawy, chociaż to jest dosyć ważna sytuacja teraz. Co się może stać? Gdzie jest ten pylonik jakiś? Jest gateway, nie ma tutaj wallina ze strony Protossa, nie opłaca się, bo dobrze rozstawione czołgi są w stanie oczywiście tą rampę zaatakować i tutaj po prostu zniszczyć co nieco. Mapa, to jest mapa, która w 2 na 2 od samego, samego początku po prostu jest. Mapa fajna, ja ją bardzo lubię, kiedyś uwielbiałem ją, zanim był jeszcze w którymś patchu zwiększyli energię na orbitalu, command center i tak dalej. Stawiałem tutaj pylona, do tego proxy Stargate i się szybciutko rozwalało dwoma voidami albo jednym ten główny budynek. Potem zmienili to w patchu i była lipa. Już nie można było patrzeć. Próbka, sprawdzam, myślę, że szykuje nam się tutaj w miarę normalna gra ze strony Milk Dealera są już, jest 6 zerlingów, będą chciały tam chyba troszeczkę poharasować, jest Cybernetic Core, Zealot by się mimo wszystko bardzo mocno przydał. I czy któraś ze stron pójdzie w banelingi? Zylcu mógłby pójść w banelingi, opłacałoby się Bane'y oraz Infestory by mu się naprawdę mocno opłaciły, a Protoss, niech to będzie Protoss, idzie normalnie w Forgate'a. Już tutaj zerlingi biegną, zaraz też dobiegną i będą mogły troszeczkę krwi napsuć tutaj graczowi i tutaj nie pozwala Forte za Chiny Ludowe wylądować i postawić żadnego addona. Teraz już wylądował, teraz addon już jest, no ale trochę tutaj się poznęcał nad nim. Jest faktorka, nie ma drugiego gazu, co ciekawe. Marinesy i Heliony na razie. Bardzo myślę, że tu będą Heliony jak najbardziej. Teraz się będą ganiać panowie w tej z powrotem. Au!
Nie wiem, dlaczego ja to zrobiłem. No zwaliłem. Jest szybka jest ten ekspansja strony Zylca. Czy oni będą tutaj atakować? Są Helionem. Już nie krzyczcie ten full screen, bo to już nic nie da. No więc Zerlingi na speedzie z Helionami jakimiś? Nie, ja widzę, tutaj jest Techla, będzie Banshee. Będziemy mieli tutaj Banshee, bardzo możliwe, że będą Banshee, będą też Heliony, no i czy dadzą radę się tutaj Zylcu wybronić? Widzimy, że jest pierwszy Helion, są dwa Stalkery, te Stalkery są bardzo ważne, one będą musiały przede wszystkim złapać wszelkiego rodzaju Heliony, które będą chciały coś tutaj robić. No i widzimy, że będą się ganiać, widzę, że ze strony Fortego jest Twilight Council, może w Darki spróbuję pójść. I teraz szybka wymiana tej są nowe Zerlingi, czy to wystarczy wszystko? Widzimy, że Stalkery niestety zostały otoczone Zylcu, dopiero teraz wraca. Musi targetować przede wszystkim te Heliony, muszą paść jak najszybciej. Uuu, źle to, bardzo źle to wygląda dla graczy maxfloplay. Czy dadzą radę? Jest Banshee w drodze, jest Cloaking Field również w drodze, więc te Banshee na Cloaku swoje zrobi, jest Blink. Nie ma żadnego obserwera, ależ to jest błąd, brak tego obserwera to jest istna tragedia. I za chwilę będzie tutaj, oni tylko muszą na razie trzymać jakąś presję i za chwilę będą w stanie zaatakować Banshee swoje, jak już powiedziałem, zrobi tutaj próba jeszcze zniszczenia haczerki, czy da radę. Szybka expa to jest zawsze ryzyko, jak dadzą radę, to utrzymać się będą mieli, będą oczywiście do przodu kolejne Heliony, ale właśnie nie ma żadnego obserwera, nikt o tym nie pomyślał, żadna ze stron. Oj, jak już powiedziałem, ekonomicznie to będzie więcej niż boleść, to po prostu będzie istna rzeźnia. Zobaczymy, jak długo tutaj na jednej bazie będzie jechała jedna i druga strona. Zobaczcie sobie, jak to wygląda, ale to by się teraz przydał jeden Psionic Storm, ale w 8 minucie trochę ciężko to skończyło się robić robotik, więc możliwe, że zaraz będzie ten obserwer. Gdzie jest obserwer? Obserwer potrzebny od zaraz, jak będzie, da radę się bronić. Zerlingi u dołu, trzeba teraz bardzo ładnie otaczają tą armię Zerlingi Zylca i teraz widzimy, Space traci dużą część swoich Helionów, wszystkie Zerlingi padły, nie, nie wszystkie, tu część zostało zatrzymanych. Teraz jeszcze one się ewakuują. Gdzie jest obserwer? Jest obserwer w drodze. Gdzieś tu zapewne będzie Banshee. Gdzie ono jest? Nie wiem, co tu się dzieje. Totalny Armagedon. Heliony nawalają. Jest Banshee. Czy Zelcu zauważył? Zelcu zauważył Banshee, więc teraz Stalkery powinny się wycofać. Wycofaj się, wycofuj się, wycofuj się, wycofuj się, wycofaj się. Nie chce się wycofać, ale w międzyczasie mamy Cloak Banshee raz. Tu kolejne Banshee gdzieś było, czy jest też Cloak Banshee 2.
Obserwery, obserwery, gdzie wy jesteście? Obserwery, jak tam ekonomia? Ależ Forte oberwał 9 straconych jednostek. Zerlingi tutaj Zylca wpadły do bazy. Ekonomicznie rozwaliły chyba teraz tak Zerga, więc dobra wymiana. Czy Zerlingi dalej swoje robią? Pięknie tutaj zaatakowały, no i niech teraz albo się ewakuują, albo coś zrobią. Nowe Zerlingi są, więc ekonomicznie będą atakować. Chyba chcą się pozbyć przede wszystkim Zerga na dzień dobry. Gdzie jest, to już się pozbyli tego obserwera. No i czy da radę? Próbki obrywają. Bardzo ładnie teraz Zylcu szaleje swoimi Zerlingami. Jak to wygląda? Widzimy teraz najlepiej się trzyma jednak Teran 17-14, a tutaj widzimy, co zrobił już 5 zabitych jednostek. No Zylcu ładnie poharasował, co jest dla niego ważne. Oni mają ekspansję, niebiescy nie mają, czerwoni idą do przodu. I właśnie, no polali się trochę i zaraz dwa Heliony zostaną złapane. Ach, mało zabrakło. Widzimy, że Zylcu będzie teraz chyba atakował i z Forte dopiero się szykuje, żeby przejść do bazy. Nie pozwolą tej ekspansji za Chin Ludowy tutaj postawić 4 Heliony do tego. Bane'y, są Banelingi, to jest bardzo niebezpieczna sytuacja dla Zerga. Te Banelingi naprawdę będą... Uuu, darmowe barbecue, jedna salwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8 Zerlingów ubitych po jednej salwie, ale strata dla Zylca naprawdę olbrzymia. Oberwał niemiłosiernie. Czy tu jest blink? Nie. Tak? Jest blink i wbija się do bazy i teraz Techlab zostanie za chwilę zniszczony. Pięknie to było. No i trzeba po prostu sobie ekonomię rozwalić i co oni tutaj dalej będą kombinować. I jeszcze jedna salwa, jedna salwa, jedna salwa. Nie zdążył Cloaka włączyć, nie dał rady. No i ładnie. Teraz tylko pytanie jest takie, co Forte wykombinuje. Zobaczy te Bane'y i blink, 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 ale uwaga, na dole są zerlingi. Tu był mały błąd, ale tutaj zerlingi Zylca już biegną, żeby trochę pomóc. Wszystkie stalkery niestety zostały tutaj zeżarte przez zerlingi Milk Dealera, no i bardzo ostra gra, bardzo mocno się tutaj leją. Jak wygląda ekonomia? Tutaj wygra ten, kto będzie miał lepszą ekonomię. Aktualnie lepszą ekonomię ma Zylcu i Forte. Oni trzymają się mocniej, mają ekspansję. To jest bardzo, bardzo ważne w całej tej sytuacji, ale problem jest taki, że armii nie posiada prawie w ogóle Forte. Forte ma tylko, nie, ma 6 stalkerów. Udało mu się te stalkery zrobić, to dobrze, chociaż ma te stalkery. Co tutaj jeszcze zobaczymy? Cały czas intensywna gra. I okej, dobra, są te stalkery Bane'ów, nie ma tutaj 4 Banelingi. Będzie musiał Forte je po prostu łapać, wyłapywać pojedyncze. Creep jest tutaj, widzimy, rozprzestrzeniany.
I są Bane'y ze strony Zylca i to dużo tych Bane'ów. Bane'y się przydadzą tutaj. Forte, ściągnij go, ściągnij, ściągnął. Pięknie ściągnął przeciwnika. Czy będą atakować? Na razie Forte tutaj gra na czas. Creep widzimy rozprzestrzeniony, próbuje złapać tutaj przeciwnika, jakoś go zagonić, żeby pod te Bane'y podszedł. Atakuje teraz Forte, czy da radę? Czy też nie, ucieka Blink i teraz dobry moment, ależ te Bane'y zrobią swoje, ale piękne dwa Banelingi. Naprawdę cudnie one to zagrały, no i teraz trzeba wykańczać Helion, żeby nie mogły tutaj nic zrobić. Nikt nie idzie w żadne upgrade, to jest Bane'y swoje raczej. Trochę za dużo ich wybuchło. Bane'y swoje zrobią, przeciwnik nie ma nic, oni nie mają nic. Jest Roach Warren, ekonomicznie mają po prostu duże problemy. I o właśnie tak teraz jest za... Tu uwaga z tymi banami. Słuchajcie, jeżeli macie lagi, przeczytajcie na zakładce lag, co tam jest napisane i zróbcie to, co jest tam napisane, ok? I będziecie wiedzieć. I dwa Bane'y próbują się teraz wbić do środka. I jeden, ach, prawie. Prawie jeden dostał się do środka. Cztery Bane'y będą chciały, a Forte ma teraz w spokoju czas, żeby trochę tutaj... O, blinknął sobie i harasuje przeciwnika w międzyczasie. Zylcu atakuje go tutaj królowa, za chwilę zostanie zabita. I teraz szybciutki blink, tutaj nawet nie trzeba było blinkać, nie trzeba było uciekać. Chyba będzie jednak GG z ich strony, bo nie widzę, żeby dali radę cokolwiek zrobić ludzie z You'll Be Sorry. Tym bardziej, że no ekonomicznie wytrzymuje po prostu i jest GG, ok, idziemy dalej na następny mecz. Uwzględniono mi reklamację. No, uwzględnili mi uwzględnili reklamację i przy okazji mam 160 zł do zapłacenia w ciągu najbliższych 2 dni. Bo inaczej mi odetną. <laughs> Więc jeżeli ktoś chciałby pod tym względem na poważnie, już teraz mówię, pomóc mi w ten sposób, na dole macie coś takiego jak dotacja albo u góry. Jeżeli chcecie, napiszcie w opisie przelewu albo coś w tym stylu LTE. To będę wiedział, że to jest na spłacenie, no zapłacenie rachunku, który wziąłem ten internet tylko i wyłącznie po to, żeby streamować w lepszej jakości.
Okej, czekamy. No i dobra, proszę Państwa. Nadchodzi ostatni meczek w dniu dzisiejszym ogólnie. Aktualny wynik w dużych punktach 2-2, 2-2. Aktualny wynik w małych punktach 1-1. Kto wygra to spotkanie, przechodzi w ProCPU, w lidze ProCPU dalej, a to już jest faza playoff, z tego co mi wiadomo. No to najwyższa pora. Ktoś chce fajne butony. Nie ustawiałem tych butonów, nie myślałem, że tak długo to wszystko będzie trwało. Zaczynajmy to wszystko. U dołu mamy Milk Dealera oraz Space'a. Terran i Zerg. Ich przeciwnikami jest Zylcu oraz Forte z teamu maxfloplay. No i proszę Państwa, jest Pylon, będzie chyba próba takiego leciutkiego wallina. To chyba ma sens, po co wallinować tutaj u góry, jak można tu przy Nexusie, jak można zrobić to u góry. Overlordy zaraz przybiją piąteczki sobie, tak też jest, czy dadzą ćmoka? No nie jestem pewny. Uuu, to oczywiście ewidentnie było z języczkiem. I już probka Fortego zmieniła kierunek jazdy i chce zobaczyć, co się dzieje. Czy mi się wydaje, czy tutaj chciał co... Nie, jedzie po prostu sprawdzić, zobaczyć, co się dzieje. Są baraki gazu, na razie nie widać. Początek jest jaki jest.
Okej, dobra. I mamy pierwszego gatewaya, śmiesznie tak postawiony na środeczku, może tu będzie Cybernetic Core. Co oni tu wykombinują? I jest pylon ze strony Forte. Nie chcą pozwolić, żeby przeciwnik zrobił szybką ekspansję. Podejrzewają fast expa z tego względu, że nie ma gazu i to jest... No na tej mapie bardzo często gracze robią szybką ekspansję. Nikt oczywiście tutaj nie zrobi. Wszyscy jak coś szaleją tutaj. No i co zrobi Forte i co zrobi Zylcu? Czy on przejmie tego ekspansję? Ma gaz. Zylcu ma gaz w odróżnieniu od przeciwnika. Czy oni wiedzą, że to jest... Ciekawe, czy było... I jest expa na dole jednak. Dlaczego na dole? A no dlatego na dole tutaj była... Że wiecie, co tutaj było. No i ta ekspansja na dole może być ciężka do obronienia tak naprawdę. Trzeba będzie się bronić już poniżej rampy, nie na rampie. A jeszcze tutaj próbujemy, widzę, Forte próbuje się jakoś gdzieś dostać, ale Miller ładnie pilnuje rampy. Może tutaj by się udało coś zrobić, pokombinować. Zylcu ucieka swoim Overlordem. Będzie przyjmował tego expa, będzie oczywiście przyjmował expa troszeczkę później, ale ma przede wszystkim speed do zerlingów w drodze już, więc to jest bardzo ważne. I ta ekspansja będzie, no będzie miała problemy, jak właśnie przed chwilą o tym powiedziałem, będzie miała nawet więcej niż duże problemy. Gdzie jest ta probka? A, probka ucieka, run, probka, probce się nie udało uciec. <laughs> Tak, ja wiem, robię dziwne miny na streamie czasami, no ale to widać, że to są prawdziwe emocje, a nie no dobra, będzie ktoś nadawał bardzo szybko mówił, ale cały czas taką miną. Ekspansja skończyła się robić i jeszcze tutaj trochę czasu potrwa, zanim tu będzie expa. W lepszej sytuacji w tym wszystkim, jeżeli będą chcieli atakować, jest Zylcu i Forte. Dlaczego? Ponieważ pylon tutaj można warpować szybciutko jednostki na dole i szybciej się po prostu przedostać do bazy przeciwnika. Ten jeden bunkier dużo tutaj nie zrobi, będzie mógł z zerlingami obiec przeciwnika, jak będzie chciał. I już chyba pierwsze zerlingi biegną, zaraz będzie też speed, na pewno wbiegną do środka i będą robić, co tam będą miał najlepiej. To nie jest dobra sytuacja dla graczy Julbisor, to naprawdę nie jest dobra sytuacja. Jeszcze Marinesy wychodzą, ła, do tyłu, do tyłu, do tyłu, jeden zerling padł. Trochę są czołgi, będą kampić na potęgę w tym momencie. Już w tej to już w bunkrze wszyscy siedzą, no i to byłby dobry moment, żeby zaatakować. Są roache. Będą roache, będą roache, roache, jeszcze dzisiaj nie widzieliśmy, zerlingi próbują się wbić i dały radę się wbić. I teraz zeskautują, to jest raz czołg, no i przynajmniej jeden jakiś czołg zniszczą. Tak, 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 zniszczą, tak, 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 zniszczyli. Ewidentnie czołg został zniszczony i przy okazji uda się zeskautować, że jest Command Center. Będą roache, bardzo mocna, opancerzona armia tutaj ze strony tych graczy. Overlordy na razie sobie gdzieś tutaj krążą i kiedy będzie ekspansja ze strony Forte? Forte ma Obserwera, ma Wild Council i co jeszcze Forte wykombinuje? Darki? Czy Forte spróbuje zagrać kolejny Obserwer w drodze?
I co tutaj dalej pokażę? Są banelingi. No i tu będzie mały problem z tego względu, że mimo iż są bane, to proszę Państwa, sytuacja wygląda tak, że... Gdzie my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Że są czołgi, to jest raz, dwa są roache. Więc jeżeli czołgi z roachami wyjdą, roache będą przyjmowały wszystko na siebie, Marinesy gdzieś tam też oczywiście będą, czołgi Marines naprawdę są ciężkie do zniszczenia, no chyba że jest parę maruderów, no to już jest co inne, maruderów, parę immortali to jest co innego. Kolejny obserwer w drodze. No i co? Będzie blink? Będzie blink, będzie na blinkiem po prostu szalał i harasował znowu przeciwników. Dobra decyzja, biorąc pod uwagę, co się tutaj dzieje, to takie harasowanie jest naprawdę opłacalne, tylko trzeba uważać, żeby w międzyczasie przeciwnik nie zaatakował. Ale od tego jest ten obserwer, żeby chyba pilnował, co się tu dzieje. Leci, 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 ja nie widzę, a jest Centrifugal Hooks, mamy Burrow. Ja bym chciał zobaczyć tu Darki. Ja bym tu chciał zobaczyć w tym momencie tu Darki na... Chyba obserwer został zdjęty. Tak też jest, a Zylcu podleciał swoim overseerem. Mamy tu jeszcze jednego overlorda, który za chwilę zostanie zabity. Tak też jest. Czy ktoś jest przyblokowany? Na razie nie widać. W spokoju. Nie, nie będę mówił Roberto jak ale ta armia robi się już potężna, robi się już naprawdę mocna. Oczywiście zobaczy to Zylcu, co się dzieje. Te Blink Stalkery też, które idą, no czy przechwycą. Czołgi trzeba zdjąć jak najszybciej. Bez zdjęcia tych czołgów to po prostu jest po zabawie. Siege Tech już jest. Będzie tutaj, widzimy czołgi, za chwilę zostaną rozstawione, nie podejdzie tutaj zbyt blisko i teraz dochodzi do bezpośredniego ostrzału tej linii minerałów. Tu jeszcze w tej haczerce jest robione burrow, a teraz stalkery na blinku wpadają, o, misklik. No i teraz trzeba tutaj rozwalać co się tylko da i czy wycofa swoją armię. Już biegną Marinesy, biegną, jest jeden czołg. No ileż tutaj się teraz da zrobić? Trochę się harasują teraz gracze, ale widzimy, że w lepszej sytuacji jest teraz Space i teraz blinkuje do tyłu. Bardzo fajnie, podoba mi się, jak to ucieka tymi jednostkami, co się ledwo trzymają i dużo probek zabitych na pewno zerlingi na coś tutaj czekają. No ta haczerka jest, no nie tyle, że będzie zgładzona, co na pewno oberwie dosyć mocno. Cały czas tutaj od tyłu podchodzą jednostki, wbiją się do środka. Jest już Siege Tech, już wszystko zostało tu rozstawione. No i co teraz? I szybciutki blink bezpośrednio pod czołg. Oj, trochę zła sytuacja tutaj dla Fortego. Będzie musiał się zaraz ewakuować. Właśnie to teraz zrobił. No próbuje harasować, ale nie daje rady. Tutaj ta armia jest zatrzymana. Nie pozwoli za... No, to śmiesznie wygląda. Wygląda to, że Zylcu będzie chciał... O, dobry moment do zaatakowania. Wygląda to, że Zylcu będzie chciał tutaj atakować przeciwnika, który będzie chciał się przedostać parę... No, zatrzymać go, zatrzymać, żeby nie mogli przejść.
No i czołgi rozstawione, obrywa ewidentnie ekspansja, widzicie doskonale, jest speed dla Roachy. No i Bane'y teraz wchodzą na dół, Banelingi turlają się, rozwalają co się da. Czy spróbują wpaść w linię minerałów? Muszą wpaść w linię minerałów i już jadą. Co tu się zaraz będzie działo? Zobaczmy. Ua, bum, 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 bum. Bum, powybuchało jak chciało. I trochę szkód na pewno porobiło. A czy oni mają to jest coś? No atakują po prostu lair. I na tym to się kończy. Bezpośrednio nic więcej nie zabijają. Wygląda na to, że w dobrej sytuacji jest Fortezo i jego... Zobaczmy, jak to wygląda. Forte 36, Space 32 tutaj z Milgler 36, Forte 29. Trochę mi się to myli chyba wszystko. Leją się, ale olbrzymich szkód nie robią. Tu by się przydało polatać, wiecie? Naprawdę to by się... Albo rozwalić chociaż tego Overseera. Rozwalić go, rozwalić go, rozwalić Overseera! Oj, Forte, Overseera miałeś rozwalić. No czołg też możesz spróbować. Bane'y, oleż, piękne Bane'y teraz były, a te Marinesy, no ale niestety problem jest taki, że tej gracze z Yulbisor mogą teraz przejść duża ilość, olbrzymia ilość roachy. Po co ten charge? Nie do końca rozumiem na te roache. Zelcu stracił dwie bazy. O kurde, no to teraz dobra wymiana jest po prostu potrzebna ekonomicznie, trzeba tutaj zabić, bo taka ilość roachy to jest GG. To już nie ma innego, to już jest po prostu GG. Inaczej tu nie widzę. Jest GG, jest i gratulujemy Yulbisor. Wygrali po prostu ten mecz. No nie wyszło maxfloplay. Jeszcze tutaj Forte walczy? Forte walczy czy nie? Forte nie walczy. <laughs> No cóż, Forte się jeszcze nie poddaje przez tą jedną chwilę. Jeszcze próbuje walczyć, ale sami widzicie, jak to wygląda. Stracił tutaj dwie bazy, no i wychodzi teraz. Dobra, ja dziękuję wszystkim za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Zapraszam na stronę ProCPU i... Długo to było, 2,5 godziny. Myślałem, że szybciej to wszystko zrobimy.